Mam na imię Anna. Jestem gosposią u państwa Uphagenów od prawie dziesięciu lat. Chwalę sobie tę posadę i choć ręce zawsze pełne są roboty, to ciepła pierzyna i godziwy zarobek są tego warte. Państwo, korzystając z pięknej majowej pogody, wyjechali za miasto. A ja, dzięki ich dobroci i przychylności, mogłam ugościć przez parę dni córki mojej najdroższej siostry. Dziewczynki do tej pory znały wyłącznie rodzinny dom, żuławskie łąki i niewielkie, choć piękne drewniane kościółki. To ich pierwsza wizyta w Gdańsku i wciąż nie mogą nacieszyć się wielkomiejskim gwarem. Zapierającymi dech w piersiach kościołami i kamienicami, a przede wszystkim tłoczącymi się na Motławie statkami. Korzystając z ciepłego dnia, postanowiłam pójść z nimi na spacer po prawym mieście. Przy okazji zrobię drobne sprawunki. Miasto cichnie tylko nocą. Od świtu poprzez codzienny gwar przebijają się głosy sprzedawców najróżniejszych dóbr. W tym trudnym fachu przydają się sprawne nogi, silne plecy i mocny, dźwięczny głos. Dziewczynki zaciekawiła kobieta handlująca trocinami. Dzisiaj jednak nie potrzebujemy trocin.
Zachel spien, Zachel spien, Zachel spien, Zachel spien, Zachel spien.
W mieście jest dużo świątyń. Ja na nabożeństwa lubię chodzić do świętego Józefa, ale największą gdańską świątynią jest kościół Najświętszej Marii Panny. Pod nim często stoi dziewczyna sprzedająca pieśni o biednych grzesznikach. Dało nam to okazję do zadumania się nad swoim codziennym postępowaniem. Bo przecież każda chwila jest dobra, by pomyśleć o życiu wiecznym.
Nielide, Nielide, vom armen Sünder.
Postanowiłam przy okazji, że wieczorem udamy się do kościoła na krótką modlitwę.
Nielide, vom armen Sünder. Nielide.
Handlarkę zachwalającą tłuste karpie słychać już z daleka.
Karpen, fette Karp, Karp, Karpen. Fette karp, karp.
Liczyłam co prawda, że po drodze trafimy na świeże dorsze, jednak karpia też potrafię doskonale przyrządzić. Wybór ryb na ulicach Gdańska jest ogromny. Flądry, łososie, węgorze, szczupaki, a oprócz tego raki i krewetki. A wszystko świeże i w rozsądnych cenach.
Maj, grüne Mai, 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 grüne Mai.
Pozwoliłam siostrzenicom na zakup kilku zielonych gałązek. Niechże umają sobie nimi pokój, aby poczuć się trochę jak w domu.
Mai, grüne Mai, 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 grüne Mai, Mai, grüne Mai, Mai, Mai.
Jednak aby maiki przetrwały drogę, musiałam odebrać je dziewczynkom, które w ferworze zabawy pozbawiłyby je ostatniego listka.
Kupczyk gret, gruppi, gruppi, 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 kupczyk gret, gruppi, gruppi.
Do ryb przyda się trochę kaszy, a tę najlepiej kupować na wyspie Spichrzów od polskich flisaków. Tego spotkałam po raz pierwszy, więc kupię tylko trochę na spróbowanie. Jeśli będzie smaczna, być może zamówię większą ilość. Czas wracać do domu i przyrządzić obiad. Czasami zastanawiam się, jak nasze miasto będzie wyglądało za sto czy dwieście lat. Ciekawe, czy na ulicach dalej rozbrzmiewać będą głosy wywoływaczy? Czy nasza kamienica wciąż będzie taka wytworna i elegancka? I czy znajdzie się w niej miejsce dla panny takiej jak ja?